Dzień dobry nerdy. Będziemy osomować zestaw głębokich kopalni od Archona z ich flagowej serii Dungeons and Dragons. Więcej o samym tym systemie jest już w filmie nagrywanym jakiś czas temu o ich podziemiach, którego na stówę zapomnę podlinkować pod filmem. Tu najważniejsze jest to, że mamy do czynienia z Prismacast, czyli prepaintem nakładanym maszynowo już w procesie produkcji na podstawie wcześniejszego malowania przez artystę. Nie wiem dokładnie, jak to wygląda, załóżmy, że to magia. Zestaw kupiony na ostatnim kontraście. Takie festiwale to idealne miejsce na nieodpowiedzialne zakupy. Tu pozdrowienia dla Grota, który był wtedy enablerem i namawiał, no kup sobie. W pudełku są dwie ramki z pierdyliardem typowych dla lochów i laserów łączników i osiem ramek z jako takimi kopalniami. Jedna ramka to podwójna płytka, dwie pojedyncze zakręcające, ścianki do tego, takie połowiczne, niskie, żeby łatwiej było przestawiać ludki i pół takiej mostka albo górki, w zależności od tego, jak to użyjemy. Kolorystycznie są drobne wariacje. Cztery zestawy to niebieskie kryształy i czerwone grzybki, a po dwa mają zmienione kryształy na różowe albo grzybki na żółte. Po zmieszaniu daje to wizualnie większą różnorodność. A propos kolorów, te kopalnie są dość jasne i kolorowe, jak widać, a każdy z tych czterech mostkogórków, bo pół mostka jest na ramce, ma na środku stertę złota jeszcze do tego, więc generalnie jest to mocno high fantasy raczej niż Bełchatów. Zresztą ładnie by ten zestaw komponował się ze switaśną taką też krasnoludzką kopalnią z tej serii. Wspomniane górkomostki można użyć właśnie jako górkę, kładąc to na, na płytkę, to wtedy te wypustki w dole ładnie wchodzą w łączniki płytek, albo żeby zwiększyć powierzchnię z tego terenu jako mostek i wtedy on tak będzie o grubość tej podstawowej płytki wystawał ponad, więc no, nie należy tego obciążać za bardzo, no ale przy stawianiu figurek to tam nic nie powinno się stać z tym. Składa się to jak wszystkie Dungeony i Entalyzery, ale od razu, bo gamon jestem i zajęło mi to sporo czasu, zwracam uwagę, te zagięte murki pasują do siebie tylko w tej kombinacji par, jak w tej chwili jest na, na obrazie. W zasadzie to łatwiej jest je nawet te dwie części złączyć i dopiero w podłogę włożyć. I oczywiście, bo na stówę to nie tylko mój pierwszy odruch, e, test trwałości na druku. Trzeba konkretnie podrapać pilnikiem, żeby tą warstwę uszkodzić, e, także jest solidnie. Ok, ile tego wizualnie jest i jak nadaje się do bitewniaków, bo to jest przede wszystkim teren er pe gie owy.
To, ten blob, to jest najprostsze złożenie jednej czwartej tego pudełka. Taki blob i mostek. W najprostszy sposób to byłoby to zrobić razy cztery, jak jest zwizualizowane pięknie na tym diagramie w Paincie. Murki z zewnątrz, po środku, nie dawać murków, tak żeby dało się strzelać na przykład na ludzi na mostkach. Tu testowałem inne, też symetryczne, nudnie ustawienie i na tle planszy do Warcry'a czy Kill Teama, żeby zwizualizować sobie, ile tego towaru w pudełku jest. Jak widać, przydałoby się do tego jeszcze coś dołożyć. Pozostaje wystawić jakąś opinię i ocenę przydatności do bitewniaków. Jest to na pewno bardzo ładne i bardzo prosto i szybko się rozkłada bez potrzeby malowania. Natomiast w trzeźwej ocenie, wink wink, pewnie bym tego nie kupił normalnie. Gdyby to nie było tak pod wpływem chwili, jak, jak to na kontraście bywa. Jest to towar dość luksusowy, on jest prawie o połowę droższy od normalnych rzeczy Archona. Jeżeli jednak potrzebujesz taki specyficzny teren i masz, nie wiem, ojca biskupa i bez problemów z kasą w związku z tym, to polecam. Jak nie, wersje niepomalowane też są bardzo dobre. Do zobaczyska.